No bo tak, no rok temu, dokładnie w sierpniu kupiłem ten oto egzemplarz. Myślę, że winni jesteśmy takie wytłumaczenie, bo to jest tak trochę jak na Instagramie. Instagram ma rzeczywistość. <laughs> I muszę przyznać, że teraz z perspektywy roku, to jak sobie to wszystko tak kalkuluję, to wpakowanie się w najwyższe koszty paliwa od ostatnich, nie wiem, 20 lat, sytuacja związana z inflacją, wojną i popandemiczna sytuacja na świecie, no <laughs> to te 4 godziny na torze, czy jest to jedna z droższych terapii, jaką można sobie teraz zagwarantować? No chyba tak, <laughs> generalnie.
No jakoś też warsztatowo pechowo się potoczyło, bo
Tak, chyba trzeba to o tym pamiętać, że nie kupujesz tylko samochodu, tylko trzeba myśleć o całym zapleczu, więc to, że auto jest, to jest fajnie, ale do tego na pewno trzeba bardzo się zastanowić, jak dojeżdża się na te wszystkie wyścigi i eventy.
no właśnie.
Ja miałem to tak luźno rzucone, przez co wiąże się to z tym, że przy tym sprzęgle noga mi odpadała już jak dojeżdżałem na Ołęż. Kolejna sprawa to przyczepka, kurs zrobiono, egzamin jeszcze nie zdany. Ale też szykujemy odcinek, żeby porównać koszty związane z posiadaniem własnej lawety albo wypożyczenie autolawet. No i wszystko się sprowadza do tego trzeciego takiego punktu bardzo istotnego, czyli zaplecze, no, czyli sprawdzony, tani <laughs> warsztat. Jak już nawet masz sprawdzony warsztat, no to jeszcze trzeba to wszystko sobie zaplanować logistycznie. Jak ten samochód tam trafi, jak go odbierzesz, czy po pracy, czy przed pracą, czy warsztat na to pozwala. Wiesz.
No jest to, ten sam wyjazd na tor to jest wisienka na torcie, a wokół tego jest sporo zamieszania i gdzie auto trzymać.
Tak. No, kolejny aspekt.
Kolejny aspekt. No jest wokół, no to nie jest tak właśnie, tak jak może tak wspomniałeś o tej instagramowej rzeczywistości, że oglądamy tylko wyjazdy i że pierwsze miejsce ktoś zajął, ale tak naprawdę dzieje się bardzo dużo wokół tego i jakieś tam poświęcenie na pewno temu bez dwóch zdań jest potrzebne.
Tak. Liczyłem sobie jakoś to finansowo, ale dochodzi do tego jeszcze mnóstwo czasu, którego sam wyjazd na zawody, tak jak mówisz, to jest zwieńczenie wszystkich przygotowań i wszystkiego.
No tak.
Samo załatwienie sobie opon, wiesz, żeby to ogarnąć, żeby wymienić, żeby nie masz lawety, no to musisz to spakować. Jeżdżę cały czas na kołach, więc to jest, wiesz, cały czas jakaś kombinacja, ale w aucie, wiesz, fajnie, bo auto zostało kupione, sprawdzone i faktycznie takie było. Mimo tego, że masz auto sprawdzone, to cały czas coś się dzieje, nie?
Cały czas. Tak.
No i teraz tak naprawdę auto jest gotowe do chyba <laughs> Do upalania.
<laughs> Otrząśniesz się psychicznie i jedziemy na Copper Cup.
I jedziemy na Kopka, dokładnie.
<laughs>
Więc do tej pory udało się mi zaliczyć, bo to też ważne, że w przeciągu roku
To takie podsumowanie Belli roczne.
tak, takie podsumowanie roczne, wiesz, gdzie by miałem wyobrażenie, że będę już miał za sobą wszystkie tory w Polsce i na Nürburgringu to w ogóle urwałem tam tyle, że...
To już jesteśmy na ty z kasjerkami.
Dokładnie, a rzeczywistość jest taka, że byłem na Słomczynie, w Modlinie i dwa razy na Ułężu. Race Day Classic, ten American Show Car ostatni i chyba ze względu na to, że była tak mała obstawa, to bardzo dużo jeżdżenia dla mnie i to było super.
No i to fajne. No.
Natomiast też warto chyba wspomnieć, że zaliczyłem szkolenie na Słomczynie z Bartoszem i super, ustawiło mi to czachę i to na pewno od tego bym wszystkim, którzy sobie już się wpakują na tą <laughs> sytuację, to polecam zacząć od szkolenia, bo tak jak też Kuba mi mówił, żeby zacząć od tego typu ruchu i to mi super zrobiło.
Mhm. Mhm. No jak z każdym sportem właściwie.
No, tak.
Jak zaczynasz od instruktora, to potem nie wyciąga cię najpierw z błędów i odruchów złych, tylko od razu już ustawia cię prawidłowo.
Tak, dokładnie. No, jedyny plus całej sytuacji to jest to, że 36 poszło w górę.
Więc to fajnie. <laughs> O właśnie.
<laughs>
W ogóle się tak porobiło, obserwując, nie wiem, ostatnie 3 lata, że nie wiem, jak moje auto było budowane w 2016, to szpera była w okolicy 2, a teraz już mam sygnały, że około 6.
No.
Więc cały ten komplecik, to w ogóle idzie strasznie w górę.
Tak. No i to jest na pewno jakiś tam plus. Dalej nie twierdzę, że rajdówki jest to sytuacja, gdzie bym to nazwał inwestycją, <laughs> ale
<laughs> No, ale już się trochę zmienia, że to nie jest tak, że wkładasz w auto i wiesz, że to właśnie wrzuciłeś pieniądze do ogniska, tylko ładny płomień, tylko że to jakoś gdzieś tam się składa na jakąś sumę, którą w jakimś stopniu chociaż się odzyska.
tak.
No,
No, także takie podsumowanie i trzymajcie kciuki, żeby dalej można było upalać.
no trzeba by je Tor Poznań zrobić, jakoś wcisnąć, żebyś poczuł ten.
Tor Poznań, no byłoby super, żeby zaliczyć. Szczególnie, że można było wtedy sprawdzić, jak ja po roku versus Piotrek po 5 latach jeżdżenia tam non-stop. Jak za bardzo negatywnie to wyjdzie, to wiesz, no taki wiesz, pesymist trochę, nie?
Nie, no to życie.
No <laughs> życie.
Życie, no. Ale to cały czas tak przecież ja w ogóle pamiętam siebie z jakiegoś czasu, że ja sprzedawałem rajdówkę raz w tygodniu. Kasia to już nie chciała tego słuchać. Miałem zakaz.
No tak, no ja mam podobnie teraz, już rozumiem, o co chodzi.
Bo to albo się trzeba tego zdystansować i tak jak mówisz, wsadziłem 2,5, nie jadę i mam luz.
Mhm.
A żeby teraz sobie nie zrobić najgorszego, czyli pojechać.
I rozbić.
I nie. I wydajesz piątkę miesięcznie i masz typu nagle okazuje się, że chciałeś coś zrobić innego, wyjechać, załatwić, ale
Mhm.
Już za dużo, przesuwasz tą granicę, że masz tutaj jakąś pulę na zabawę, a nagle zaczyna ci to wchodzić w codzienne życie i to wtedy się robi taka szubienica, że to się kończy sprzedażą.
Tak, tak, tak. Tak. Życie, nie? Tak, tak, tak.
A mnie uratowało to, że sobie postawiłem po prostu taką miałem napędkę cały czas, że muszę jechać, muszę jechać i to najlepiej co drugi weekend.
Mhm. Mhm.
Jest awaria, robię, odstoi sobie miesiąc, jadę za miesiąc, jest okej.
Okej.
I w ogóle tego nie ten.
No i to też jest.
Więc jak bardzo, jeżeli masz taką sytuację teraz właśnie podbramkową, to bym w ogóle odpuścił, przeliczył sobie, że 2,5 poszło w tym miesiącu, za miesiąc mam 2,5 na start. Jest super.
Okej. Subskrybujcie.
Lajkujcie.
Cześć.
<laughs> Hej.